Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj nieco inaczej znajdujemy się na plantacji słonecznika i dzisiaj razem z Mariuszem porozmawiamy o odżywianiu tego gatunku. Zapraszam serdecznie. Cześć Mariuszu.
Cześć.
Jesteśmy na plantacji słonecznika, tak jak było to powiedziane, faza B B C H szesnaście siedemnaście, czyli faza szóstego siódmego liścia.
Tak.
I takie pytanie, czy odrobiłeś lekcję, to znaczy, czy opowiesz nam o odżywianiu tego gatunku?
Doskonale zdajesz sobie sprawę, że to jest zupełnie nowa roślina na naszych polach, ale wdarła się bardzo imponująco, tak?
I szybko, i na dużą skalę.
I szybko. Tak. Więc tak naprawdę mamy bardzo dużo pytań w tym momencie o to, jak odżywiać, tak?
Tak.
Jak nawozić, jak odżywiać. Czy odrobiłem lekcję? Spędziłem troszkę czasu wertując różne, różne czasopisma i artykuły z prasy zagranicznej. Tak czy siak, konkluzja jest jedna. Potrzeba tutaj z mikroelementów, szczególnie boru, molibdenu, tak?
Dokładnie.
Te dwa mikroelementy. Natomiast gdybyśmy mieli spojrzeć całościowo na tą roślinę, ta roślina, jak doskonale wiesz, ma bardzo głęboki system korzeniowy.
Głęboko penetrujący glebę, tak jak tutaj widzimy nawet w tej małej roślinie, tak, tak.
Tak, bardzo, bardzo zbliżona penetracja, można powiedzieć, do gryki, tak?
Dokładnie.
Dokładnie. Jest w stanie wyciągnąć bardzo dużo składników pokarmowych, nawet z tych głębszych partii gleby, tak?
Czyli, czyli to, co się mówi, że a, słonecznik nie potrzebuje, to w pewnym stopniu też jest takie nie do końca prawdą, ponieważ poprzez swój głęboki system korzeniowy ona może, mówiąc kolokwialnie, zjeść ile podamy.
Tak, szuka. Dokładnie. A mówiąc o tych takich istotnych mikroelementach, jeśli chodzi o tą uprawę, czyli bor, tu warto zwrócić uwagę na jedno. Bor, jak wapń, podobnie wpływa na e, ograniczenie wylegania roślin, tak?
Czyli w usztywnieniu.
Usztywnia, usztywnia. Bardzo często widzimy to chociażby w rzepaku, tak? Który jest nieodpowiednio odżywiony, bardzo szybko pękają nam te łodygi i się po prostu wykłada roślina, tak?
Tak.
Więc w tym momencie ten bor jest tym jednym z głównych, około czterysta gramów pobiera na hektar nam boru słonecznika.
Czyli, czyli musimy zastosować dwa razy po dwa litry boru, który zawiera sto pięćdziesiąt gram.
To już będzie tak, tak, bardzo, bardzo, bardzo dużo, można powiedzieć, z nawiązką.
To będzie odpowiednia.
E, faktycznie w granicach, w granicach półtorej do dwóch litrów co najmniej dwa razy i co istotne przed kwitnieniem, tak?
I teraz tak, kiedy?
Kiedy? Możemy już teraz startować, mamy około ósmego liścia, tak?
Tak.
Pierwszy raz bor podajmy teraz i wtedy przed wyrzuceniem, można powiedzieć, e, kwiatostanu, tak?
Czyli jeszcze będziemy mieli tą możliwość wjechania, bo gdzieś ten słonecznik będzie na poziomie metra, więc to będzie tak, tak jak w przypadku rzepaku, czyli tak, żeby jeszcze go nie kłaść, bo on zacznie nam pękać.
Dokładnie, dokładnie. Więc bor oprócz tych funkcji, które powiedziałem, można powiedzieć wysycających, wzmacniających tkanki merystematyczne, odpowiada również na żywotno-, za żywotność pyłku. My o tym mówiliśmy w przypadku innych kwitnących roślin.
Szczególnie w przypadku rzepaku zawsze o tym powtarzamy.
Tak, tak, tak.
Ale dobra, bor, funkcję znamy, wiemy o co chodzi.
Tak.
Teraz powiedz mi y, kwestia molibdenu.
Molibden. Molibden e, odpowiada za przemianę azotu, tak? Jest czynnikiem katalizującym przemiany tego azotu, więc bierze udział w tych przemianach. Więc jeśli będziemy podawać ten molibden, więcej azotu ta roślina będzie mogła pobrać, tak, w biomasę.
Pobrać i przemienić. Do, a, w biomasę, czyli w czynnik plonotwórczy, żeby tak. wytworzyć większy plon. Słuchaj, dobra, czyli mamy molibden, bor. Oczywiście y, fajnie by było dodać również mangan, bo jak każda, każda z roślin potrzebuje ten mangan, ale jeszcze tutaj na tej roślinie nie wiedzieć czemu widzimy przebarwienia fitotoksyczności.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Zwróciliśmy na to uwagę, jest ewidentna fitotoksyczność. Tak naprawdę biorąc pod uwagę doświadczenia z naszym produktem Agravitą Aktiv czterdzieści osiem, możemy powiedzieć jedno. I to też ma ugruntowanie w doświadczeniach amerykańskich, ponieważ tamten ten produkt pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, co też niejednokrotnie podkreślaliśmy. Tam w zaleceniach właśnie w tej fazie jest Agravita Aktiv czterdzieści osiem, tak? Szósty, ósmy liść, bardzo często właśnie po wszelkiej maści stresach, uszkodzeniach herbicydowych, z którymi teraz mamy do czynienia, tak?
Czyli, czyli podsumowując, yy, robiąc takie clue tego wszystkiego, o czym powiedzieliśmy.
Tak.
W tej fazie dzisiaj piękne warunki, bierzemy opryskiwacz, bierzemy półtora litra boru, znaczy po kolei, to może po kolei, to właśnie zacznijmy po kolei.
Po kolei. Półtorej litra boru, a właśnie. Tak. Zaczynamy od Agravity Aktiv czterdzieści osiem, pół e, kilograma na hektar.
Tak.
Do tego dodajemy e, molibdenu pół litra, Agravita M O cztery przecinek cztery procent pół litra i półtorej litra boru, Agravita Bor piętnaście procent.
Boru na sam koniec. Na sam koniec, tak jak również w innych uprawach, to tutaj też dodajemy i to jedziemy w tej obecnej fazie, a później przed samym wyrzuceniem kwiatostanu jedziemy drugą dawką boru i również dodajemy molibden.
Też możemy podać molibden.
Też podajemy molibden i myślę, że jeszcze wrócimy, jak te rośliny podrosną i będziemy o tym mówić.
Myślę, że jeszcze wrócimy, jak te, jak te rośliny będą większe.
Także z tego miejsca z Mariuszem pozdrawiamy. W razie co jesteśmy jak najbardziej do dyspozycji. Żegnamy z jeszcze nie słonecznego, bo nie w pełni nie są wykształcone, ale pozdrawiamy z pola słonecznika w Ludowicach.
Do zobaczenia.